Że rumuńskie organizacje prosiły nas o przetłumaczenie go na angielski. To jest poruszający tekst, który możecie znaleźć w internecie, jeżeli wrzucicie Szymon Hołownia i mój bojkot Rumunii. Szymon Hołownia napisał o tym, że ten kraj piękny i ciekawy chciał zwiedzić, natomiast teraz, kiedy ten kraj zmienia się w rzeźnię psów, Szymon Hołownia nie chce już tam jechać. Chce ten kraj bojkotować. Ja myślę, że to, czego Rumunia może się obawiać, to, o czym powinny pomyśleć władze Rumunii, to to, że naprawdę Europa może ten kraj zbojkotować, bo nikt nie chce jechać jako turysta do rzeźni. Rumunia ma do pokazania turystom piękne zabytki, swoją ciekawą kulturę, ale jeżeli tam będzie trwała rzeźnia psów, to my tam po prostu nie pojedziemy. Obywatele Unii Europejskiej nie wybiorą się na wakacje do Rumunii, nie będą zwiedzać pięknych zabytków, nie będą wędrować po pięknych górach, dlatego że Rumunia, jeżeli nie zaprzestanie tego, co robi w tej chwili, jeżeli nie zaprzestanie rzezi psów, to Rumunia będzie się kojarzyła całej Europie po prostu z jedną wielką rzeźnią psów. Psów, które są zwierzętami, które my kochamy, które trzymamy w domach, które traktujemy jak osoby, które traktujemy często jak członków rodziny, tam są traktowane po prostu gorzej niż śmieci. To, co czasem w mediach możecie spotkać, informacja, że Rumunia chce poddać psy eutanazji, to nie jest prawdą, bo to nie jest eutanazja. Eutanazja jest to zakończenie życia w sposób humanitarny i bezbolesny. Natomiast w Rumunii nie wydaje się pieniędzy na zastrzyki usypiające, nie wydaje się pieniędzy na eutanazję. Tam te psy po prostu się morduje w sposób taki, jaki komu jest wygodny. W schroniskach są zagładzane albo po prostu zabijane tak, jak pracownik schroniska potrafi to zrobić. Także pamiętajmy o tym, że nie chodzi tutaj tylko o to, żeby te psy nie były poddane eutanazji. Na ten temat można dyskutować, czy bezdomne zwierzęta usypiać, czy nie usypiać, ale to w ogóle nie jest ta dyskusja w tym momencie. W tym momencie mówimy o tym, że tamte psy są bestialsko zabijane. Słowo eutanazja nie powinno w ogóle się w tym kontekście pojawiać, bo tam coś takiego nie występuje jak eutanazja. Także zachęcam do przeczytania tekstu Szymona Hołowni, zachęcam do przeczytania w Gazecie Stołecznej w internetowym wydaniu z wczoraj pojawiła się informacja o naszej demonstracji. Zachęcam też do komentowania, bo pojawiają się tam również nieżyczliwe komentarze, więc pokażmy, że są ludzie w Polsce, którzy są tym psom w Rumunii życzliwi, bo ja wiem, że oni są, bo jesteśmy tutaj, bo na Facebooku dużo ludzi brało udział w tym facebookowym wydarzeniu popierającym rumuńskich obrońców psów, popierającym to, żeby psy w Rumunii po prostu spokojnie żyły.
Niestety w tej chwili w Rumunii zabijane są także te psy, w które Europa już zainwestowała. Są tam już, tak jak mówiłam, niewiele, ale są schroniska także wybudowane z pieniędzy z Unii Europejskiej, z pieniędzy organizacji zachodnioeuropejskich. W tych schroniskach psy były już wysterylizowane i zaczipowane. W tej masowej histerii, która jest w tej chwili w Rumunii, nie ma miejsca na oszczędzanie życia psów wysterylizowanych i zaczipowanych. Tam próbuje się po prostu zabić wszystkie. Także nawet początkowo próbowano wprowadzać właśnie za pomocą organizacji humanitarne rozwiązania dla ograniczania populacji psów bezdomnych w Rumunii, ale to w tej chwili jest niweczone. Niweczone jest to przez tą histerię w mediach, przez medialne nakręcanie tego okrucieństwa, przez to polowanie na czarownice, jakie tam rozpętano. Rumunia jest krajem, w którym na pewno wielu ludziom żyje się ciężko, jest dużo ludzi ubogich. Niestety jest tak, że władze takich krajów często szukają tematu zastępczego, który odwróci uwagę ludzi od tego, że jest im ciężko. Zawsze dobrze jest wtedy znaleźć jakiegoś wroga. Najlepiej, żeby to był wróg, który nie potrafi się bronić, który jest bezbronny. Tak jak właśnie psy w Rumunii. To w tej chwili właśnie się tam dzieje. Psy stały się kozłem ofiarnym, który odwraca uwagę społeczeństwa od innych rzeczy złych, które w Rumunii się dzieją. Od tego, że żyje się ciężko, od rzeczy złych, które też robią władze.